Witam Państwa bardzo pięknie, serdecznie, z największą życzliwością w Muzeum Ziemi Kozielskiej, w przestrzeniach tej pięknej, historycznej sali, na spotkaniu autorskim, które organizuje Miejska Biblioteka Publiczna oraz właśnie Muzeum Ziemi Kozielskiej. Spotkanie autorskie, które jest poświęcone książce Andrzej Sałacki – Życie na medal. Witam bardzo serdecznie bohatera książki, pana Andrzeja Sałackiego. Myślę, że
Bardzo mi miło być w muzeum.
Myślę, że w imieniu nas, autorek, Anety Sałackiej i również moim, my się Państwu kłaniamy nieustająco jako autorki tej książki, ale no przede wszystkim cieszymy się, że Państwo jesteście. Anetko, witam Cię serdecznie również dzisiejszego popołudnia. Pozwólcie Państwo, że przywitam Panią Sabinę Nowosielską, prezydent naszego miasta. Jest nam niezmiernie miło, że Pani prezydent jest z nami. Bardzo nam miło.
Witamy prywatnie w takim razie. Pani prezydent mówi, że jest prywatnie, także.
Witamy pana Józefa Gismana, wicestarostę powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Też prywatnie.
Też prywatnie.
Chcę też powiedzieć, że książka właśnie powstała dzięki tutaj finansowaniu właśnie tej Biblioteki Powiatowej, właśnie też z funduszy Starostwa Powiatowego, oczywiście miasta Kędzierzyn-Koźle i Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dlatego cieszę się, że takimi właśnie sposobami możemy mieć te finanse, aby wydać takie książki. Szanowni Państwo, ja myślę, że przechodzimy już do zasadniczej rozmowy, ale wszystko się może ukształtować podczas tego spotkania. Jeśli ja mogłabym tak rozpocząć, że książkę, rozmowy o książce rozpoczęły się w zeszłym roku. Pierwsze takie poważne spotkanie było ósmego grudnia w domu państwa Sałackich, kiedy przyjechałam, żeby nagrywać te rozmowy, co się działo, jaka była kolej życia, tego przygotowania, edukacji do sportu oczywiście, tych wielkich osiągnięć mistrzowskich. No i od tego zaczęliśmy, ósmego grudnia w zeszłym roku. To już za chwilkę będzie właśnie pełny rok. Więc prosiłabym ewentualnie o dwa słowa właśnie, jak, jak przyjęliśmy to, że realizujemy, zdołamy stworzyć taką książkę.
Ja bym poprosił Anetę o wypowiedź, która to spisywała bardzo dzielnie i chyba w takim dobrym stylu, który się Państwu podoba i spodoba, więc bardzo bym prosił.
Chciałam powiedzieć, że cały projekt wymyśliła tutaj siedząca obok Izabela Migosz, pani dyrektor, która właśnie wymyśliła, że mamy tutaj takiego na terenie jeźdźca, takiego pana trenera zasłużonego i że ja mówię: Iza, ale kto to w ogóle będzie tu czytał? A Iza mówi, no ludzie tutaj są ciekawi i taka chyba jest prawda, bo tutaj spotykamy się z bardzo takim pozytywnym odbiorem z tego, co zostało napisane. No i rzeczywiście było tak, że najpierw tutaj Tutaj i pani Iza, i pani Patrycja zaczęły spisywać, bo myśmy w ogóle podzieliły, myślałyśmy, jak to, jak to wszystko tutaj poukładać i podzieliłyśmy tę, tę, tę historię, historię życia na takie etapy, ponieważ Andrzej często jakby zmieniał miejsca swego pobytu, więc wymyśliłyśmy, że podzielimy to na Kraków, w którym się urodził, potem Wrocław, gdzie studiował, następnie Jaroszówka, pierwsze miejsce pracy, gdzie pracował jako lekarz i jako trener, potem Zbrosowice i Zakrzów. No a ponieważ w Zakrzowie, czyli już od trzydziestu trzech lat byłam z Andrzejem od początku, więc pomyślałam, że już nie ma co, żeby to ktoś nagrywał i spisywał, tylko po prostu stwierdziłam, że już sama to wszystko napiszę i tak to się zaczęło.
Ale pierwsze, tak.
Jeżeli można, to ja chciałem powiedzieć, że ja przeczytałem książkę i bardzo mi się podobała.
Ale pierwsze dwa rozdziały to były no, właśnie nagrywane. Bezcennym był album ze zdjęciami, z wycinkami z gazet. Album, który stworzył y, ojciec pana Andrzeja. Zatem mamy pięć rozdziałów w książce, mnóstwo zdjęć, opowieść y, życia, ale przede wszystkim ja, jakby biorąc pod uwagę temat, pomyślałam sobie, jak to jest możliwe, żeby takie wielkie bogactwo sukcesów sportowych, sukcesów też mogę powiedzieć takich artystyczno-sportowych, pana trenera osobistych sportowych, ale również i zawodników, czy to w ogóle się uda ująć w książce? Więc no, prosiłabym ewentualnie tutaj o ocenę pana trenera, czy to nam się udało, czy te wszystkie, wiem, musieliśmy czasem decydować, dramatyczne sceny były, naprawdę, telefony i sceny dramatyczne, że jak tego nie będzie, to w ogóle nie ma sensu, albo że to, co decydujemy, czy coś powinno pozostać, czy coś ująć. Prosiłabym o taką ocenę.
Drodzy przyjaciele, szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać. Jeżeli chodzi o książkę, to był taki incydent w moim życiu. Natomiast jeżeli Państwo wiecie i powiedzmy uwierzycie, jak ja bym tą książkę pisał, to ona by była nudna i absolutnie by była zwykłą kroniką.
Panie, pani Iza i Aneta stworzyły, no moim zdaniem, bardzo ciekawą formułę, treść. Ta książka od wzruszenia jest do uśmiechu, czyli ta książka jest takim teatrem. Książka ma też przesłanie, co jest najważniejsze, bo nam chodziło też o to, żeby jeżeli ktoś z Państwa, czy, czy z osób zaczynających życie zawodowe mógłby się zainspirować, powiedzmy, tymi działaniami, a one są tam dość dobrze ujęte na zasadzie takiej recepty, jak można w życiu no, z normalności przejść do pewnych mniejszych, większych sukcesów, no to cel tej książki został już wypełniony właśnie z tego względu na, na samo przesłanie. Chciałem też jeszcze powiedzieć, że książka wyszła w ilości tysiąca egzemplarzy i nie sądziłem, że czytającym się na tyle spodoba, że prawie już jest nakład wyczerpany, co świadczy ewentualnie też o tym, że ona no, może podbijać serca czytelników. Ale jeszcze na co chciałem zwrócić uwagę i serdecznie podziękować pani Izabeli, pani dyrektor i pani Patrycji. Książka jest też przemyślana, no tak jak Iza jest perfekcjonistką, że ma twardą okładkę i bardzo dobry papier. Ja na temat papieru wiem, bo Stadnina Koni w Jaroszówce Państwowa, gdzie kiedyś pracowałem, była blisko największych zakładów papierniczych Dorpat Chojnów i na temat właśnie papieru kredowanego, który w tamtych socjalistycznych czasach był, także tam nadmieniłem, był rarytasem, no wiem więcej jak na temat takiego zwykłego papieru w innych, nie wszystkich książkach. Także z mojej strony tyle. Zachęcam oczywiście Państwa nie tylko też do obejrzenia zdjęć, które nagromadziliśmy przez wiele lat. One są dość ciekawe z racji różnorodnych form, które opisują zdjęcia, ale tak jak mówię, ten tekst jest no, szalenie ciekawy. Tak jak już mówiłem, przeczytałem, bardzo mi się podobało.